W ostatnim czasie z niemieckiej gospodarki nie napływają najlepsze dane. Dopiero co dowiedzieliśmy się o tym, iż w drugim kwartale P K B u naszych zachodnich sąsiadów tak naprawdę kurczyło się, a już pojawiły się informacje zarówno z Bundesbanku, jak i z prywatnego Deutsche Banku, że trzeci kwartał może być pod tym względem jeszcze gorszy. Co to będzie oznaczać? No ano to, że z technicznego, definicyjnego punktu widzenia niemiecka gospodarka może już obecnie być w recesji. E, ekonomiści mówią o recesji w momencie, gdy P K B kurczy się w ujęciu kwartalnym dwa kwartały z rzędu. No i jeśli obecny kwartał ma być gorszy od drugiego, no to właśnie z taką sytuacją w Niemczech mieć będziemy. No i teraz pojawia się pytanie, czy skoro ta niemiecka machina się zacięła, to czy to spowolnienie będzie miało charakter globalny i czy dotknie również polskiej gospodarki. Widać, że z jednej strony mamy wiele bardzo niepokojących symptomów makroekonomicznych. One pochodzą nie tylko z Niemiec, ale również z innych części Europy i z Azji. A z drugiej strony widać duży wysiłek, jeśli można tak powiedzieć, ze strony banków centralnych do tego, żeby do tej recesji nie dopuścić. W ostatnich tygodniach obserwujemy coś iście niebywałego. Z ważniejszych banków centralnych, mowa tutaj o rynkach rozwiniętych i ważniejszych rynkach rozwijających się, w ciągu dwóch miesięcy aż piętnaście banków zdecydowało się obniżyć stopy procentowe. Dużo mówiło się o amerykańskim Fed, ale tak naprawdę stopy procentowe były obniżane i w Australii, i w Nowej Zelandii, i w wielu krajach azjatyckich, na przykład w Korei Południowej czy Tajlandii, w R P A, w Brazylii. Wiele z tych obniżek stóp procentowych miało dodatkowo skalę większą e, niż spodziewały się rynki finansowe. Mowa tutaj choćby o e, pięćdziesięciopunktowej obniżce w Brazylii czy w Nowej Zelandii. Bez wątpienia te obniżki stóp procentowych za pewien czas znajdą przełożenie na decyzje konsumentów i być może również na biznes. Pytanie, które pozostaje otwarte, to to, czy różnego rodzaju napięcia, które obserwujemy, między innymi konflikt handlowy pomiędzy U S A a Chinami, czy też ryzyko twardego Brexitu w Europie, w tak zwanym międzyczasie, ponieważ polityka pieniężna działa z pewnym opóźnieniem, nie doprowadzą do tego, że gospodarka silnie wyhamuje, zanim właśnie te wszystkie wysiłki zaczną przynosić pewne owoce.